Witam wszystkich serdecznie w podsumowaniu tygodnia. Dzisiaj powiemy sobie o najważniejszej informacji w tym tygodniu, czyli raport N F P. Informacja, na którą czekało całe Wall Street. Jak się okazało, dobre dane N F P wpłynęły na lawinową wyprzedaż w Stanach Zjednoczonych. Pokażę Wam, jak również wyglądały rynki europejskie i jak kształtuje się, możecie zobaczyć tutaj poziom strachu, ekstremalnego strachu, dlaczego mamy taki ekstremalny strach na rynkach finansowych i czego możemy spodziewać się w najbliższej przyszłości. Pokażę Wam krótkie podsumowanie związane nie tylko z polskim podwórkiem, ponieważ krótko tylko powiemy sobie o najnowszej decyzji Rady Polityki Pieniężnej do spraw odnośnie stóp procentowych, ale i również porozmawiamy o statystykach P K B, o tym, że większość tutaj Polaków, jeśli chodzi o obligacje oszczędnościowe, moda na te obligacje powoli mija, o katastrofie sprzedaży mieszkań i jak widzicie również o mocarnych podwyżkach cen paliw. I oczywiście nie może zabraknąć podsumowania najważniejszych par walutowych, w tym też również pokażę parę walutową naszą, czyli dolara do złotówki. Czemu cały czas jesteśmy tutaj w tej strefie względem pięciu złotych i czego potencjalnie możemy spodziewać się w najbliższej przyszłości. Oczywiście porozmawiamy i pokażę Wam wykresy największych indeksów, w tym S and P pięćset, czyli pięćset największych spółek w Stanach Zjednoczonych, czy ta korekta, którą widzicie, już się dopełniła i lecimy sky the limit, czy potencjalnie w najbliższej przyszłości będziemy oglądali dalsze spadki. I oczywiście ciekawostki na koniec, czyli Elon Musk proponuje oddanie Chinom części kontroli nad Tajwanem. I zobaczcie, ten sam Elon Musk okazuje się, że jednak kupi Twittera. Akcje firmy zdrożały o dwadzieścia dwa procent. Także to i znacznie więcej znajdziecie tylko i wyłącznie w tym odcinku. Cześć wszystkim, witam Was jeszcze raz serdecznie, gorąco w najnowszym odcinku Świadomego Inwestowania. Dzisiaj zrobię dla Was krótkie podsumowanie tego tygodnia najważniejszych wydarzeń. I oczywiście na samym początku porozmawiamy sobie o najważniejszym makroekonomicznym wydarzeniu tego tygodnia, raport N F P, który spowodował lawinową wyprzedaż w Stanach Zjednoczonych. Ale zanim jeszcze przejdziemy do tematu, krótkie ogłoszenia związane z kanałem YouTube Świadome Inwestowanie. Jeśli nie oglądaliście pozostałych filmów na tym kanale, jak choćby tydzień temu inflacja gromi portfele Polaków, czy dolar pogrążył rynki finansowe, gorąco zachęcam Was serdecznie do nadrobienia zaległości. Oczywiście przypomnę Wam, że i dla tych z Was, co oglądają być może nas po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj prostym językiem od świecie finansów, pieniędzy, Twoich pieniędzy. Jeśli Ciebie ta tematyka interesuje i odcinek wniósł realną wartość w Twoje życie, nie zapomnij proszę o formie podziękowania w postaci łapki w górę, czy też kliknięciu subskrypcji. Tobie pomoże to oczywiście w informacji, będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami, a mi to da realną wartość i pomoc w budowaniu jeszcze lepszego kanału specjalnie z myślą o Was. I oczywiście pamiętajcie, że jeśli szukacie dla siebie e, kryptowalutowej giełdy, czy też domu maklerskiego, bo ponieważ zaczynacie dopiero przygodę z rynkiem finansowym, w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, z których sam korzystam i które mogę Wam sam polecić. Jeśli chcecie zostać ambasadorem świadomego inwestowania, to samo wesprzyj kanał w prawym górnym rogu. Po kliknięciu tego guzika przeniesie Was. Oczywiście szczegóły znajdziecie w opisie. I oczywiście na samym końcu jeszcze krótka informacja. Pamiętajcie, że wszystko, co tutaj widzicie i słyszycie, jest tylko i wyłącznie moją subiektywną opinią. Dokonujcie własnej analizy i weryfikacji i oczywiście nie jest to porada inwestycyjna. Jeśli wszystkie tutaj ogłoszenia mamy za sobą, myślę, że przechodzimy do pierwszego tematu, czyli raport N F P i jak wiecie, bardzo dobre dane, które spowodowały właśnie lawinową wyprzedaż. Dane, które poznaliśmy w piątek za wrzesień, dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące, jeśli chodzi o wzrost zatrudnienia w Stanach Zjednoczonych wobec oczekiwań dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy. Jak widzicie, poprzedni odczyt był na poziomie trzysta piętnaście. Sam jak widzicie, pozytywny tutaj, pozytywne, dobre dane z raportu N F P spowodowały falę strachu, jeśli chodzi o rynki finansowe. Możecie zobaczyć ekstremalny nawet strach, na którym jesteśmy, poziom dwadzieścia dwa wśród inwestorów na Wall Street i na rynkach europejskich dynamicznie traciły na koniec tygodnia z powodu właśnie danych, jeśli chodzi o rynek pracy. Większość inwestorów czekała na pivot, czyli odwrócenie polityki rezerwy federalnej, Fedu w Stanach Zjednoczonych. Ok, myśleli w ten sposób. Teraz jeszcze podnosimy stopy procentowe, ale zaraz wracamy z dodrukiem gotówka na rynki finansowe i lecimy sky the limit. Nic z tych rzeczy. Okazało się, że Fed bardzo mocno będzie walczył z inflacją. Nawet zapowiedział, że kosztem rynków finansowych zacieśnienie polityki i podnoszenie stóp procentowych, co jak wiecie spowodowało falę strachu wyprzedaży, ponieważ to nie jest środowisko sprzyjające rynkom finansowym. Jak widzicie, sam S and P pięćset, czyli pięćset największych spółek w Stanach Zjednoczonych, indeks traci nam bardzo mocno, jak widzicie dwadzieścia cztery procent straty względem początku roku. Już tutaj taką korektę mamy, jeśli chodzi o samo S and P pięćset. I za chwilę przejdę do tego. Jeszcze tylko krótka informacja związana Do podsumowania największych spółek, jak widzicie, Microsoft traci pięć procent, Apple trzy przecinek sześćdziesiąt siedem procent, Google dwa przecinek sześćdziesiąt jeden procent, Meta, czyli Facebook cztery procent, Disney dwa osiemdziesiąt osiem procent, Netflix sześć trzydzieści sześć procent, Amazon cztery siedemdziesiąt siedem procent, Tesla na minusie minus sześćdziesiąt sześć procent, sześć trzydzieści dwa procent, czy też spółki finansowe Mastercard minus jeden czterdzieści dwa, czy też PayPal cztery pięćdziesiąt. Dalej możecie zobaczyć J P Morgan dwa procent, Bank of America dwa dwadzieścia sześć, czy też Johnson and Johnson, który traci nieznacznie procent na minusie. Także jak widzicie, cały rynek w Stanach Zjednoczonych, większość czołowych spółek po prostu notuje spadki i fala tutaj wyprzedaży nie tylko w Stanach Zjednoczonych, bo jak widzicie, czołowe indeksy światowe również tracą. W Chinach Alibaba traci nam trzy sześćdziesiąt pięć względem piątku, czy też jak możecie zobaczyć B K Holding, Pinduoduo i jak widzicie większość spółek, po prostu jak nie wszystkie, na kolorze czerwonym. Wielka Brytania nieznacznie pod kreską, jak widzicie, część spółek takich jak AstraZeneca niecały jeden procent, która zyskuje, Shell to samo, dalej British American Tobacco, Rio Tinto czy też G S K. Tracą nieznacznie, bo dwa procent Linde, H S B C nie, niecałe jeden procent i Unilever też minus zero przecinek osiemdziesiąt siedem procent. Irlandia na kolorze czerwonym i jak widzicie Kanada to samo, w większości dominuje kolor czerwony, Royal Bank of Canada minus dwa siedemdziesiąt dziewięć. Także jak widzicie strach, ekstremalny strach po ujrzeniu właśnie tych wyników N F P w Stanach Zjednoczonych spowodował lawinową falę wyprzedaży. A nie mam dla Was dobrych wiadomości, ponieważ w następnym tygodniu poznamy publikację wyników finansowych amerykańskich banków, co do których analitycy spodziewają się gorszych wyników. Także zobaczymy, czy ujrzymy jeszcze większą falę wyprzedaży, bo jak możecie zobaczyć, względem tygodnia S and P pięćset się trzymał, ale niestety piątek tutaj zaważył, że oglądaliśmy sporą czerwień. I skoro już widzieliście tą lawinową wyprzedaż w Stanach Zjednoczonych na czołowych indeksach, pora przyjrzeć się tutaj rynkowi Forex, czyli najpopularniejsze pary walutowe, jak wyglądała ropa względem ostatnich dni, czy też jak wyglądało złoto, czy też Bitcoin. Na samym początku oczywiście euro do dolara, czyli jedna z najpopularniejszych par walutowych. Jak widzicie tutaj w ostatnim czasie mamy dość mocne tąpnięcie w dół. W ostatnim czasie bardzo mocno e, umacniał się Dolar i bardzo mocno dolar względem innych walut nam rósł. I jak widzicie, poniżej w tym momencie nawet parytetu mamy. Jak widzicie, cały czas dolar trzyma się odnośnie parytetu do euro. Sam funt, jak widzicie, nieznacznie traci tutaj do dolara, tak jak i euro, także możecie zobaczyć, że względem tych dwóch walut, no niestety delikatnie się osłabia. W ostatnim czasie mieliśmy lekką korektę na dolarze, ale jak wiecie, dolar cały czas jest bardzo mocny względem innych walut. Jak bardzo mocny możecie zobaczyć choćby tutaj w tym wypadku na naszej złotówce i zobaczcie, próg pięć złotych został już złamany na dolarze, mieliśmy ponad pięć złotych, później zanurkowaliśmy cztery osiemdziesiąt i później znowu wracamy w okolice piątki, także w tym wypadku, no niestety makroekonomiczne wydarzenia związane z inflacją i samo R P P nie pomogło, bo jak wiecie, w os-, w ostatnim czasie, w tym tygodniu R P było zebranie Rady Polityki Pieniężnej właśnie do spraw stóp procentowych i jak zwykle profesor Adam Glapiński, nasz jastrząb polski, zaskoczył wszystkich analityków i nie podniósł w ogóle stóp procentowych, zostawił na wcześniejszym poziomie sześć przecinek siedemdziesiąt dwa procent. Tutaj możecie zobaczyć wykres, jak gwałtownie od dwa tysiące dwudziestego drugiego, prawie od początku tego roku wystrzeliły tam nam stopy. No mieliśmy praktycznie stopę nieruchomą na zero procent i nagle szóstka już i sam, sama Rada Polityki Pieniężnej za, za, zaapelowała, że październik oczywiście nie było podniesionych stóp procentowych, ale w listopadzie nie mogą zapewnić, że tego nie będzie, także bardziej jeszcze zduszeni zostaną kredytobiorcy, a jak wiecie, sama inflacja, którą w Polsce mamy już na poziomie siedemnaście procent, no niestety bardzo mocno dławi tutaj yy, zwykły Kowalski, bardzo szybko rosnące ceny na stacjach paliw, czy też bardzo mocno rosnące ceny produktów. Jak wiecie, jak idziecie do sklepów, dynamicznie nam się zmieniają te ceny, powodują coraz większe problemy. Jak widzicie, dalej koryguje G U S statystyki P K B, było lepiej niż myśleliśmy. Główny Urząd Statystyczny do, dokonał korekt zmian produktu krajowego brutto dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia jeden. Wynika z nich, że spadek P K B z covidowym roku dwa tysiące dwudziestego był nieco mniejszy od poprzedniego szacunku, a wzrost dwa tysiące dwudziestego pierwszego był wyraźnie mocniejszy. Także tutaj możecie zobaczyć te wskaźniki. Dalej możecie zobaczyć, że przeminęła moda na obligacje oszczędnościowe. Raptem kilka miesięcy trwała moda na obligacje oszczędnościowe Skarbu Państwa. Pamiętacie, pokazywałem Wam, że na obligacjach również można e, stracić i argumentowałem dlaczego. Postaram się znaleźć dla, dla Was ten materiał i w prawym górnym rogu być może Wam się powinna wyświetlić taka informacja. Dalej widzicie mocarne podwyżki cen paliw, winni OPEC i dolar. I jak widzicie, początek października przyniósł drakońskie podwyżki detalicznych cen paliw i oleju napędowego na polskich stacjach. I jak widzicie, oczywiście znaleziono winnego, jest to OPEC oraz Siła dolara amerykańskiego połączona ze słabością złotego. Jak wiecie, też nagrywałem kiedyś dla Was materiał tego, że jak cena dolara nam spada, a ropa idzie do góry, no to nikt o tym nie pamięta, albo jak dolar idzie do góry, a cena ropy nam spada, to pamięta się tylko o tym mocnym dolarze, także bardzo duże zarobki oczywiście koncernów, Orlenu i tak dalej, jak wiecie, tam piekielne marże i naprawdę no mają po prostu sezon żniwa, jak to mówią, w ostatnim czasie. Także jeśli chodzi o wydarzenia makroekonomiczne dotyczące Polski i oczywiście rynków tutaj walutowych, widzicie, że w ostatnim czasie nie tylko tutaj na S and P pięćset, nie tylko na rynkach światowych, ale i również na rynku Forex dominuje czerwień. I na koniec temat ciekawostka, czyli Musk proponuje oddanie Chinom części kontroli nad Tajwanem. Możemy tutaj przeczytać w ostatnim wpisie z bankiera. Miliarder Elon Musk, który wywołał niedawno oburzenie propozycją zakończenia wojny rosyjsko-ukraińskiej poprzez minimum uznanie aneksji Krymu, zasugerował teraz, że napięcie między Chinami a Tajwanem można rozwiązać, oddając Pekinowi część kontroli nad wyspą. Moją rekomendacją byłoby opracowanie specjalnej strefy administracyjnej dla Tajwanu, który byłby w miarę do przyjęcia, choć prawdopodobnie nie uszczęśliwi wszystkich, powiedział najbogatszy człowiek świata dziennikowi Financial Times w odpowiedzi na pytanie o Chiny, gdzie należy do niego koncern Tesla posiada bardzo dużą fabrykę. Także jak widzicie, Elon Musk dalej wzbudza bardzo duże kontrowersje i nie tylko ten temat, ponieważ jak wiecie, jednak Elon Musk chce kupić Twittera. Akcje firmy Twitter po tej informacji zdrożały o dwadzieścia dwa procent. Według nieoficjalnych informacji najbogatszy człowiek świata Elon Musk zdecydował się przejąć Twittera na warunkach ustalonych wiosną. Inwestorzy zasugerowali euforyczne. We wtorek kurs giełdowy wzrósł o dwadzieścia dwa procent. Także jak widzicie, inwestorzy bardzo mocno zareagowali na pokłosie tych wydarzeń, że jednak po bardzo długim zamieszaniu, gdzie Elon Musk tak naprawdę przerzucał się tymi, e, oskarżeniami, że bardzo dużo botów jest, e, w, na Twitterze, bardzo zła polityka, oskarżał tam dyrektorów, były różne tutaj rzeczy, e, w jedną i w drugą. Okazuje się, że jednak tutaj Elon Musk zgodził się wykupić Twittera za około, za około czterdzieści cztery miliardy dolarów. Jak widzicie, zgodnie z umową zawartą w kwietniu, Bloomberg podał, że miliarder przekazał tę decyzję władzom Twittera na piśmie. Jak widzicie, efekt, nie trzeba było bardzo długo czekać, bardzo duża pompa na Twitterze i jak możecie z-, zobaczyć, zgodnie z porozumieniem Elon Musk ma zapłacić pięćdziesiąt cztery przecinek dwa dolary za akcję Twittera. Jak widzicie, kupno Twittera to czynnik przyspieszający stworzenie X aplikacji. To wszystkiego skomentował Elon Musk. Także jak widzicie, Bardzo dużo się dzieje, jak widzicie, Musk po raz kolejny zmienia zdanie i tutaj jest gotowy, by odkupić Twittera. Bardzo duża wrzawa i jak widzicie, Twitter no po prostu bardzo dużo po tych danych zyskuje, także bardzo dużo kontrowersji wokół Muska, dzieje się bardzo dużo, ponieważ jak wiecie, wcześniej Tesla legalizowała Bitcoina, tutaj później Elon Musk sprzedawał Bitcoina, no nie tylko w świecie kryptowalut, ale i również w świecie akcji bardzo mocne piętno tutaj odciska Elon Musk. I tym samym dobrnęliśmy do końca tego odcinka. Wszystkim serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną w kolejnym odcinku. Oczywiście zachęcam Was serdecznie do oglądnięcia pozostałych odcinków, które znajdziecie na tym kanale, jak choćby tydzień temu inflacja gromi portfele Polaków, czy choćby jeszcze tydzień wcześniej dlaczego dolar pogrążył rynki finansowe. Gorąco Was zachęcam, jeśli nie oglądaliście filmów, do nadrobienia tej lektury. Oczywiście dziękuję pięknie wszystkim za pomoc w postaci łapek w górę, czy też kliknięciu subskrypcji. Dzięki piękne wielkie. Oczywiście jeśli macie jakieś sugestie, czy chcielibyście dodać jakąś swoją opinię po tym odcinku, w komentarz jest oczywiście tylko i wyłącznie do Waszej dyspozycji. Ja Wam pięknie, serdecznie dziękuję, życzę Wam miłej i spokojnej niedzieli i niech moc będzie z Wami na rynkach finansowych. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!